Chyba się nie mieścili panowie, taki wielki telewizor tutaj do Kambodży chcą sobie wieźć i dali to tak przez pół busa. Tych panów tutaj, ja nie wiem skąd są, ale po angielsku mówią, to tu z tyłu dali naprzód. Ja siedziałem tu, ale siedzę na razie tu, ale chyba i tak będę musiał tam usiąść, bo więcej osób tutaj będzie siadać. Także zamieszanie niezłe. Przewożą co się da, wciskają ile osób się da. To wiadomo. Chcą zminimalizować koszty podróży, czyli zapełnić na full. No, ale to jest masakra jakaś. Ja nie wiem, czy ja się tam zmieszczę teraz. <laughs> Małe te krzesełka i jeszcze kurczę mi ten jakiś telewizor dali. No nieźle tam dopakowali. A gdzieś na dole jest mój plecak. Nawalili aż do góry jakichś pakunków, pudeł. Ale ten telewizor to jest w ogóle hit. Samsung, o patrzcie. No, to wszystko na łeb komuś zleci. <laughs> Ciekawa będzie jazda, no cóż. Zachciało się podróżować, to się ma. Mamy godzinę pierwszą. Przyjechaliśmy na stację benzynową i chyba też coś zjeść. Bo tutaj stanął pan bliżej właśnie, tu są jakieś takie z jedzeniem miejsca. Poszukam jakiejś toalety i nie wiem, ile mamy czasu, bo nikt nic nie powiedział. Więc nie wiem, czy my tu jemy, czy nie. Patrzę na innych ludzi, co robią. Tutaj trójka tych podróżników z, nie wiem, czy Europy, czy Stanów. Coś tam marudziła w busie, pisała do tego kierowcy coś. Nie wiem, czy pisali. Panowie mówią, że ten kierowca wygląda, jakby zasypiał i trochę się boją jechać. Teraz to mnie nastraszyli po prostu. <laughs> No nie wiem, może tam obok niego siedzi dwie osoby, więc wątpię, żeby się coś działo. Ale coś tam dyskutują. Ciężko mi powiedzieć, co oni tam widzieli, jak oni siedzą za kierowcą. To jak oni mogą widzieć, jak on się zachowuje. Się wydaje, że trochę się panowie przejmują za bardzo. No ale wiadomo, trzeba być czujnym w podróży. Oni w ogóle twierdzili, że chcieli autokar, a A tu jest bus, ale autokar był po 45, a w aplikacji mieli na bus 30 dolarów zapłacili. Nie wiem, jacyś problematyczni ci turyści biali. Ja tutaj się już przyzwyczaiłem do pewnych rzeczy. No na Palawanie tak jeździli ci kierowcy. Kiedyś w Bułgarii jechałem, w nocy ścinał zakręty, więc jakoś mnie ta jazda tutaj nie wystraszyła. Normalnie jedzie i dosyć fajne drogi są proste. No ale panowie, o, chcą wrócić do Bangkoku. No cóż, ich wola. Dziwne, ale co zrobić. Będę sam przekraczał z lokalsami granicę. Zamówiłem zupę z kaczki, jest bardzo dobra. Naprawdę. Ta Tajlandia, po prostu zakochałem się w jedzeniu tajlandzkim. Kilka dni tylko spędziłem, a nie licząc tej ryby na Wigilię smażonej, to wszystko było dla mnie przepyszne, po prostu przepyszne, niedobre, przepyszne. A ta ryba była taka zwykła. Po prostu te jedzenia wszystkie to są uczta, <laughs> uczta po prostu w ustach smaku. Pyszne jedzenie, tak wciągłem szybko, a w ogóle głodny nie byłem, bo kupiłem sobie ten chlebowiec i go jeszcze nie ruszyłem, bo w ogóle jeszcze nie byłem głodny. No, tam podchodził coś pan kierowca do tych osób, podawał telefon, więc może ktoś z biura tych podróży do Kambodży z Tajlandii rozmawiał po angielsku z panami. Może panowie powiedzieli, w czym mają problem, że nie jest taki autobus, jak chcieli, że kierowca jest jakiś śpiący. No takie rzeczy coś mi gadali. Nie wiem, no ledwo weszli, my ile jedziemy? Jest 1:20, byliśmy po 10:40, 10:50 wyruszyliśmy. Czyli chyba nawet jeszcze 2 godziny nie jedziemy, a oni już nie jadą, dalej wysiadają. Nie wiem, wydaje mi się, że to troszkę tacy amerykańscy albo właśnie z jakiejś zachodniej Europy turyści, którzy nie do końca wiedzieli, co ich może spotkać w Azji. No i to już nie dziwi po Filipinach. Tam były te busiki różne, jeepneje, to wszystko. No i gdyby się bał każdego tego środka komunikacji, to tak naprawdę by się tu niczym nie poruszał, bo tak tu po prostu to wygląda. Inne są standardy niż na zachodzie, no ale to trzeba mieć na uwadze. O, panowie zostali, tutaj pani sobie z dzieckiem usiadła, ma więcej miejsca, bo siedzieli z przodu, więc no cóż, ich wybór, <laughs> dziwna sytuacja trochę jak dla mnie. Zamówili sobie jakiś tutaj, nie wiem, taksówkę i wrócą do Bangkoku. Stać ich, no to ich sprawa. Panów przeraził <laughs> busik i kierowca i w ogóle wszystko tutaj.
Więc czekamy, no chciałbym, żeby już jechał, jeszcze nie wiadomo jak na granicy, wizę będę musiał wyrobić, a o tej granicy z Kambodżą zawsze krążą legendy, że tam naciągają strasznie. No ja mam 30 dolarów przygotowane i nie chcę więcej płacić. Zdjęcia też mam, więc mam nadzieję, że mnie nikt nie naciągnie, bo czasem naciągają na te zdjęcia, że 3 dolary za zdjęcie, że wyrabiają, czasem, że trzeba coś dopłacić, a cudują jak się da. Więc ja będę tutaj udawał, że nie wiem, o co chodzi i będę tylko 30 wydawał. O, już wchodzi reszta. Nikt nie usiadł koło mnie, więc mogę sobie położyć moje owoce, ładowarkę, mam powerbanka. A więc w sumie jak dla mnie większa wygoda, że panowie się wystraszyli. No ale dziwactwa różne się w podróży spotyka. Nie dla wszystkich Azja jest. Właśnie próbuję jackfruita, słodki, fajny, a pani mi jeszcze poczęstowała takim zielonym owocem, nie mam pojęcia co, a ja ją poczęstowałem jackfruitem, wymieniłem się z nią. To znaczy ona zaproponowała bez jakiejś tam wymiany, ale no jeżeli mnie częstuje, miała cały koszyczek takich owoców, no to ja też się chciałem odwdzięczyć i dałem tego jackfruita. Także fajne to jest w podróżach samotnemu, że łatwo się nawiązuje kontakty bardzo. Ludzie widzą pojedynczą osobę i chcą pomóc, chcą coś tam zapytać, skąd jest, są zainteresowani, a w grupie ludzi no to tego nie ma, bo jednak grupa ludzi troszkę tworzy taki dystans między obcymi osobami. W środku tak to wygląda. Troszkę jakby jabłko, ale inny smak, bardziej słodki. Ciężko do czegoś, bardzo twarde jest, ale jak się chrupie, jest takie kruche. Jak ktoś wie, co to za owoc, może powiedzieć, bo ja nie mam pojęcia. Wygląda troszkę jak mini zielone jabłko, ale no nie, nie jest to jabłko. W środku jest pestka, jak u śliwki. Jabłko śliwka taka, jakbym miał strzelać. Trochę jabłko, trochę śliwka wyszło. Ale dobre, pyszne. Będę musiał gdzieś kupić na targu jakimś. Są tu super owoce, tylko człowiek nie wie, co to jest. Czy to w ogóle owoc, czy to jest zjadliwe i się boi kupić. Ale polecam takie zielone mini jabłuszka jakby. Z pestką jak u śliwki. A jeżeli chodzi o tego jackfruita, to w środku też jest taka dosyć duża, twarde nasionko. Niejadalne raczej, bo zęby można połamać.
Pyszne owoce. Niam, niam. Wiozą trzcinę cukrową. Są jakieś czasy zbioru tu, bo widziałem takie jakieś kombajny do tej trzciny. A tu widzę już po prostu załadowane. Tankowanie. Godzinę jechaliśmy. No jest gdzieś trzecia. To dosyć szybko znowu, ale widocznie tańsze to jest paliwo, bo tam nie tankował, gdzie byliśmy. Też była tam stacja paliw. Fajne kawki tu są, tu jest ciepła woda, taki powiedzmy to czajnik. I tu są kubeczki i są różne kawy i po prostu sobie wybieramy, zalewamy i już mamy kawkę. Patrzę, co tu jeszcze jest. Tu są Red Bulle, te oryginalne, tajskie. No, są jakieś owoce. No, już sobie zalałem kawkę. Samoobsługa. Zapłaciłem 12 batów, czyli złoty 40 taka kawka. No Nescafe, ale wiecie. Dobre i to. Dobra, idę. Idę, żeby mi nie odjechali. Ale widział mnie tu kierowca, bo przyszedł sobie chyba właśnie Red Bulla kupił. To dobrze, nie zaśnie przynajmniej przed kółkiem, jak to ostrzegali ci podróżnicy wielcy, którzy uciekli. Niedługo dojedziemy do granicy Kambodży. Mamy tu dwóch chłopaków. Dzieciaki takie, ale szaleją. Darli się, latali, nudzą się dzieciaki, bo już parę godzin jedziemy. Dobrze, że mam słuchawki do telefonu i mogę oglądać sobie YouTube'a, przynajmniej jeszcze po stronie tajlandzkiej, bo mam kartę SIM z internetem, ale po przekroczeniu granicy już nie będę mógł. Ale na szczęście mam Netflixa i mam filmy nagrane, więc też będę mógł sobie jakiś serial poglądać, czy tam film. No, muszę wyciągnąć 30 dolców, żeby mnie więcej nie skasowali. Będę udawał zawsze, że nie mam więcej kasy, bo wiecie, no 30 to jest cena wizy, a oni sobie jakieś wymyślają cuda, opłaty. Niby czytałem, że te busiki to powinny załatwić to, ale on w ogóle po angielsku nie gada, ten kierowca. Ja nie wiem, czy ja się z nim dogadam, więc też nie wiem, czy się po prostu uda bez tych dodatkowych kosztów przekroczyć granicę. No, nie mam wizy, muszą mi wyrobić. Chciałem załatwić e-wizę, bo można. Ona jest trochę droższa, bo tam przez stronę internetową kilka dolarów więcej się płaci. Tutaj jest 30, a tam 30 bodajże 6. Tylko że już było za późno, a ja tak trochę, wiecie, spontanicznie wybrałem Kambodżę teraz, tylko no głównie z powodu tego, że jest promocja na Angkor Wat. No więc zaraz trochę mam nerwa przed tą granicą, ale mam nadzieję, że wszystko się uda.
Ja jestem na granicy i wyszliśmy. Dostałem plakietkę taką i prawdopodobnie muszę iść sobie po prostu wizę kupić i po drugiej stronie granicy mi odbierze jakiś bus. Więc takie trochę no nie za fajne, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. I że nie będzie jakichś naciągaczy. No nie mam zamiaru nikomu płacić jakichś cudów. Chyba że jakiś pójdzie ze mną, tu pomoże mi, bo tam jakiś ziomek właśnie coś tam mówił, że będzie szedł. Ale dam mu tam dolara, a nie więcej, no. Nie będę płacił 10 dolarów facetowi za to, że mnie pokaże drzwi, żebym sobie wizę kupił, nie? Ale zobaczymy. Na razie tutaj jesteśmy, wszyscy wyszli. Myślałem, że to będzie jechało do końca, no ale tutaj przesiadka. No niestety trzeba sobie radzić. O, pan będzie prowadził. Pytanie, czy będzie coś chciał za to. Ale mówię, no jeżeli idzie ze mną, bo ja idę pierwszy raz i pomoże mi, to oczywiście ja mu mogę dać, ale to tak wiecie. Tyle, ile ja uznam za stosowne, a nie, że mnie skasuje nie wiadomo ile. Zobaczymy. Zobaczymy. Najpierw chyba musi tajska granica, a później kambodżańska. Widzę, że maseczkę ubiera, ja też założę. Więc na razie dam pauzę. Jest granica, także ktoś będzie oglądał moje filmiki i nie będzie wiedział jak, no to teraz przynajmniej będzie widział, jak to wygląda i będzie mógł sam sobie to załatwić. Mam bodyguarda, więc się niczego nie boję. Paszport kontrol, tutaj widzę strzałka. No pewnie dałby radę samemu to ogarnąć. Ale z obstawą to przynajmniej wiem, gdzie idę. No pierwszy raz jak się tak przekracza takie miejsca, to jest trochę stresu, jak się jest samemu, jak nikt nie był wcześniej.
เอาทำไมอ่ะ
No bo mnie tutaj zostawia pan, zasuwa. A tutaj jakieś stare babki mnie wstrzymały. Pan nic nie chciał, zaprowadził mnie w ogóle, ale nie znał też języka, tylko tak wiecie, palcem pokazuje iść, iść. Więc tutaj już po angielsku. O, zakaz jest niestety kamery, fotograf, więc będę musiał schować. Także dam <laughs> relację później, jak się uda przejście przez granicę tajsko-kambodżańską.
Dobra, wbili mi po prostu tutaj, że wyjechałem z Tajlandii 26 grudnia, a teraz idziemy do granicy z Kambodżą. Tutaj już trzeba wyrobić wizę, zapłacić za nią. No mam nadzieję właśnie, że tu nie będzie problemu, bo tam to tylko wychodziłem z kraju, więc wiadomo, nie było czym się bać. A tutaj już mogą coś kręcić. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dobra, idziemy za ludźmi. Wychodzę z granicy, jestem już w Kambodży, szukam busa, bo tu nic oczywiście nikt nie czekał. Oczywiście chcieli łapówę, jakbyście nie wiedzieli dalej, bo tak słyszałem, że już niby nie, że to kiedyś było. Chcieli 100 batów, czyli 12 zł lub 3 dolary. Jak powiedziałem, że nie mam batów, no to mówią 3 dolary. Ja mówię, nie ma, tu pisze 30. Tam jest po prostu napisane 35 chyba wiza biznesowa, 30 turystyczna. Ja mówię, nie, dlaczego? Coś tam chwilę dyskutowałem, daję już do okienka, bo tam były drzwi otwarte, dwóch się kręciło, jeden siedział czy dwóch w środku, dwóch się kręciło obok i ci, co się kręcili, stali przed okienkiem i zanim ty dasz paszport plus pieniądze i zdjęcie, ale te zdjęcie nie wiem, czy było potrzebne, no to oni po prostu... Pierw jeden podszedł, ja mówię, nie mam, daję już paszport, ten koleś już ma brać, co tam siedzi i wiecie, przygotowuje tą wizę, ale nie, drugi podbił, nie, nie, nie zabieraj jeszcze, jeszcze go tu będziemy próbować zrobić na szaro. No i drugi mówi, że a no, trzeba, trzeba, ja mówię, nie, nie, nie. I w końcu chwilkę tam podyskutowałem, nie, że jakoś bardzo długo, że wiecie, pół godziny kłócenia się, nie, to były minuta, dwie. No i mówię, że nie mam, nie mam. On mówi, okej, okej, no problem, no problem. Chyba się wystraszył, bo może już tak troszkę byłem zirytowany. I czekałem z parę minut, nie, że jakoś długo, bo słyszałem, że oni tak, o, nie dasz kasy, o, to cię załatwimy, to będziesz czekał godzinę. Nie, nie. Parę minut wszystko mi ogarnęli, dali. No tylko mówię, czekam na, znaczy czekam, szukam teraz mojego busa. Pokazywali, że gdzieś tam dalej busy stoją, więc idę w tamtą stronę. No, ale ogólnie, no, dużo osób nie wie, daje te 100 batów. Tylko wiecie, ja tutaj zostawiam wszędzie pieniądze w tych różnych krajach i nie chcę, żeby mnie w wała robili, no bo to jest takie, wiecie, daję im zarobić i też swoimi ciężko zarobionymi pieniędzmi kupuję produkty u nich, mają z tego pieniądze, a oni jeszcze tak traktują was, żeby wykorzystać. Także to mi się bardzo nie podobało. Nie lubię takich rzeczy. Dlatego się kłóciłem. 12 zł nie majątek, ale chodzi o zasadę.
Teraz się będę stresował, że nie znajdę swojego busa, ale wychodzę tutaj, bo tu były takie jakieś szlabany, no to może gdzieś tu stoją te busy, będzie jakiś tu przystanek dla busów, więc no pokręcę się, jak nie to się wrócę tam przy wejściu. Tam są, widzę, jakieś busiki, więc no ja mam plakietkę, powinni mnie zobaczyć z daleka, no ale ciężko powiedzieć, na jakiej zasadzie to w ogóle jest. Najlepiej w takich sytuacjach szukać, pytać, kręcić się, a nie stać jak kołek. Jak nic nie pomoże, to wracacie właśnie do wyjścia i czekacie. Już jakiś pan macha, no to zobaczymy, czy to będzie tutaj. Zaraz się go zapytam. Znowu mam obstawę. Mam nadzieję, że gościu mnie nie prowadzi do komercyjnej jakiegoś autobusu, busu, żebym kupił. Tylko no ja wiadomo, mam wszystko opłacone. Ale miał jakąś, był w takim miejscu, jakby tam była obsługa. Mam siedzonko i będę czekał. No, Border Bangkok, Pattaya, Siem Reap. Więc mam nadzieję, że mnie zawiozą. No wiecie, ja byłem sam w busie, bo tych trzech gości uciekło, więc może i będzie dla mnie tylko bus. No ale to co, moja wina, że więcej nie ma chętnych dzisiaj? No są święta Bożego Narodzenia i wiecie, normalni ludzie siedzą w domu, a nie jak ja się włóczę po świecie, jeszcze do Kambodży, jednego z najbiedniejszych krajów świata. Także no, przygody. Dzisiaj ciekawy był dzień, ta przeprawa. Jednak towarzyszyły <laughs> pewne emocje, no dalej towarzyszą, jeszcze nie jestem ani w tym mieście, ani... No, tyle dobrze, że już za granicą jestem i nie musiałem dopłacać, to już jeden plus. Teraz tylko, żeby dojechać, a jak już usiądę w swoim pokoju hostelowym, to już będę przeszczęśliwy. Ale to jeszcze, no kawałek jest do tego Siem Reap Koh Rong. To jest, mi się wydaje, z 200 km na pewno, bo na mapie to był dosyć duży kawałek, zaraz jeszcze sprawdzam, ale nie jestem pewny, czy to nie było tak gdzieś 1/3 drogi. No, zaraz, zaraz sprawdzę i wam dopowiem. Dobra, kupiłem kartę SIM tu obok, jest 5G, widzicie, 1 dolar. No ja zapłaciłem 4 za kartę SIM plus jakieś doładowanie. 4 dolary, czyli wiecie, 18 zł. Więc nie jest dużo, bo W Tajlandii zapłaciłem za internet na tydzień 200, około 250 batów, czyli no ponad 30, no to powiedzmy też nie jest jakoś dużo, ale tutaj nie wiem, czy jak mam, tutaj piszę 1 dolar 5 gigabajtów, czy ja będę miał 20 gigabajtów, jak dałem 4 dolary, czy będę miał 5, a w Tajlandii był chyba w ogóle bezlimitowy. Można było używać ile się chce. Tutaj trzeba będzie tylko używać do no, szukania mapy, wiecie. Mnie potrzeba najczęściej mapa. Jest, dlatego kupuję od razu, żebym mógł znaleźć później hostel, bo no, bez internetu w dzisiejszych czasach bardzo ciężko jest. No, jak się nie ma papierowych map, a wiecie, tutaj wpisuję nazwę hotelu. Właściwie aplikacja Booking ma coś takiego, że wchodzicie i wam od razu podpowiada, jak iść do hostelu. Automatycznie. Przechodzicie na mapę Google lub sobie tylko sprawdzacie właśnie na tej takiej mikromapie na stronie Bookingu, w aplikacji Bookingu. No, więc bez internetu w tych czasach to nie dałbym rady pewnie tutaj podróżować. Zwłaszcza samemu. Ale mam już internet, mam już wizę, jestem po stronie Kambodży, więc no mam nadzieję, że wszystko się fajnie skończy. Czekam na jakiegoś busika. Pewnie jakby było więcej osób, szybciej by było, albo by czekał, ale że sam jestem, no ale kurczę, no mam nadzieję, że jak najszybciej dojadę do tej swojej miejscówki, do tego noclegu. No wiecie, jak już wejdzie człowiek, to ten stres z niego zacznie schodzić. Siem Reap jest 2,5 godziny drogi, 150 km, więc kurczę, ja już miałem być o 17:30 według grafiku, a już jest 17:30, więc wiecie. Myślę, że gdzieś koło 20, 21 będę. No mam nadzieję, że nie później, bo to niby mam blisko do hostelu, ale wiecie, to jednak Kambodża. Siedzę sobie tu w Kambodży i ukazał się filmik, gdzie vlog Kasza z autostopem na koniec świata właśnie w Kambodży jest. I tak właśnie napisałem na jednej z grup na Facebooku, do której należę, jestem patronem autostopem na koniec świata, czyli przez Patronite co miesiąc tam przelewam małą, tam symboliczną kwotę na, no wiecie, to jest takie wsparcie, ja też to utworzyłem. Mało kto wie może, bo też tak jakoś nie namawiam. No i się okazało, że oni, czyli Cash i Michał Pater, Misza, są w Siem Reap, czyli tam, gdzie ja jadę <laughs> dzisiaj. Napisali, żebym gadał tam przez komunikator i może się zgadamy i wyjdzie, i gdzieś się spotkamy może. Chociaż chwilkę, ja bym z chęcią zdjęcie jakieś zrobił z nimi. Oglądam ich vlogi, wiecie. To są jedni z najsłynniejszych podróżniczych youtuberów. A no ale dzisiaj się raczej nie uda. Wiecie, ja powinienem być o 5:30, jest 5:26 Siem Reap. Tam jest niby 2,5 godziny, pewnie będzie jechał 3. Do tego jeszcze nie wiem, ile ja będę czekał w ogóle na niego.
Także no nieprędko. Nieprędko się pewnie pojawia dzisiaj, raczej nie ma szans, żebym gdzieś wyszedł z nimi. Ale jak są 2 dni, no to liczę, że jutro. Chyba że jutro już wyjeżdżają, nie? No ale trudno. Trudno. Co ma być, to będzie. Zobaczymy. I tak niespodzianka, że są tutaj. Teoretycznie miałem być 4 noce tutaj, wracać do Bangkoku, ale z drugiej strony męcząca w ogóle tu jest podróż, jestem w Kambodży, wiecie, na drugim końcu świata i co po 4 dniach ucieknę? Chyba zostanę dłużej, z tydzień chociaż. Zobaczę, jak wygląda tu życie w tej Kambodży. Już trudno, ten Sylwester, to co to impreza, napić się mogę wszędzie, to już bez sensu, że wracę do Bangkoku czy tam na Pattaję, bo tam jest tam kolega. Myślę, że zostanę dłużej. Na razie ciężko powiedzieć cokolwiek o tym kraju, bo wiecie, no, siedzę na takim krzesełku, o jak tam, i czekam, bo jestem tutaj sam, no i o, coś podjeżdża. A fajnie było, jakby to było do mnie, ale nie, chyba jakaś pani, bo tam widzę, że siedzą z tyłu ludzie. O! Dobra, siedzimy. To jednak był ten van. Zabrali mi plakietkę. No i jedziemy. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Kasy nie chcieli, więc chyba to wszystko jest już tak zrobione, żeby było wszystko zapłacone i dojechane. Także fajnie. Obyśmy szybko dojechali bez przygód.
My glasses. They're in my bag.
Oprócz mnie tu państwo jacyś są starsi. Przywitali się ładnie. Bardzo kulturalni.
Blind.
Więc
Can't see.
w porządku. Sam nie jadę, to chociaż mnie nie wywiozą do lasu. Nie potną. <laughs> Wiecie, na organy. Mnie tak niektórzy znajomi straszyli, że co ty do Azji jedziesz, przecież tam po prostu handlarze organami. Wracamy się do granicy, bo jeszcze ktoś tutaj wsiądzie. Oni tutaj, wiecie, telefonicznie powiadamiają, że pewnie ktoś przekroczył granicę, szuka kursu do Siem Reap, no i im się bardziej opłaca poczekać chwilę, pokręcić się, zabrać dodatkowe osoby i po prostu no kasa do kieszeni, a paliwo i tak tyle samo się spali, prawda? A tu no, a słońce już zachodzi. Późno, późno wyjdzie, że będę, ale no, mam nadzieję, że nie później niż 9:00, żeby jeszcze sklepy były otwarte i żebym mógł coś kupić. Nie wiem, jak jest po prostu to duże miasto. My jedziemy do miasta prawie 200 tysięcy mieszkańców. Więc tyle, że jest nadzieja, że jednak coś tam będzie potwierane i nie będzie pustek.
Jesteśmy już w Siem Reap. Jeszcze jest kilometr do dworca tego busowego. Ja mam obok tego hostelu, więc tak czekamy. Mam nadzieję, że podwiozą, a nie nas tu zostawią, bo tu będę miał ponad kilometr na pieszo, a tam miałem 200 metrów. Było jakieś zamieszanie, bo tam bus nie chciał jechać, a panowie coś tam mieli wykupione do hostelu. Ja w sumie miałem hostel obok końca jazdy tego busa, ale tutaj jakiś tuk-tuk ma mnie podrzucić za darmo. No bynajmniej nie mam zamiaru płacić. 3 razy się pytałem, że za darmo i przez telefon z Go Ho Travel mówił, że nie będę musiał. Czyli z tego biura podróży, co organizuje te wycieczki z Bangkoku do Siem Reap w Kambodży. Także no zawozi mnie tutaj niedaleko, 15 minut na pieszo, ale wiecie, jak miało być tam, no to powinni dotrzymać umowy. Więc jedziemy, zobaczymy, gdzie mnie wywiezie. <laughs> To jest centrum, więc się nie dam wywieźć dalej.